Zakaz czytania. Dobry wieczór. Roman Kurkiewicz, Zakaz czytania, taka edycja wieczorna. Chciałbym, żeby stało się takim zwyczajem, że mogę z Państwem spotykać się codziennie wieczór, chociaż na chwilę. Książek bardzo dobrych, dobrych, wybitnych, niezwykłych jest za dużo, żeby robić to raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu. Właściwie moglibyśmy rozmawiać całą dobę, prawda? Książki 24, 7 dni w tygodniu. Tak się jednak nie dzieje. O różnych niepotrzebnych rzeczach, nieistotnych, nieważnych i błahych możemy usłyszeć całą dobę, a o książkach nie. Będę starał się jakoś nadrobić tę lukę w naszym istnieniu. <clears throat> No i w tym cyklu dzisiaj króciutko wyciągnąłem książkę sprzed paru laty, znaczy sprzed paru lat, kiedy się ukazała w Polsce. Przed 5 laty książka ta otrzymała bardzo ważną literacką nagrodę, nagrodę Goncourtów, czyli najważniejszą literacką nagrodę we Francji. Autorem książki jest Eric Vuillard, a tytuł książki niepozornej właściwie, wydawałoby się to Porządek dnia. Z francuskiego języka przełożyła tę książkę Katarzyna Marczewska, a wydało wydawnictwo literackie. Ta książka wygląda, tak wygląda. Może potem jeszcze uda się ją pokazać inaczej. <clears throat> Powiedziałem niepozorna, dlatego że jest stosunkowo krótka, ma niespełna 140 stron, niespełna 150 stron. Można powiedzieć, jest napisana stylem bardzo oszczędnym. Jest literacką opowieścią o takim momencie, kiedy nadchodzi druga wojna światowa, kiedy zbliża się tak zwany Anschluss Austrii, kiedy trwają różne rozmowy w gremiach, które pozostają dla nas ukryte, nieznane, gremiach, które, można powiedzieć, też nie zmieniają się przez lata. Są zbyt potężne, żeby ulegały wymianie na przykład demokratycznej. Więc są tu zarówno przywódcy państwa hitlerowskiego, jak i na przykład przedstawiciele wielkiego przemysłu i banków z Niemiec.
Jest też brytyjski premier, który, jak się okazuje, przez wiele lat wynajmował jedno ze swoich mieszkań, domów w Londynie Ribbentropowi. No, taki wynajem. Czynsz odbierany co miesiąc, przekazywany. Kiedy Ribbentrop został ministrem spraw zagranicznych, no to oddał klucze, nie było żadnych zarzutów do mieszkania. Chciałem Państwu przeczytać jakieś dwa fragmenty, żebyście usłyszeli ten rodzaj języka, <clears throat> którym opowiada Vuillard, który jest zupełnie, zupełnie niesłychany i niezwykły. Początek, tajne posiedzenie. Słońce jest mroźną gwiazdą, ma serce z lodowych igieł. Świeci bezlitosnym blaskiem. W lutym drzewa są martwe, rzeka skamieniała. Jakby źródło przestało wypluwać wodę, a morze nie chciało jej już połykać. Czas znieruchomiał. Rano panuje zupełna cisza, żadnego odgłosu, żaden ptak nie śpiewa. Potem automobil, za nim drugi i nagle kroki, niewidoczne sylwetki. Inspicjent zastukał 3 razy, lecz kurtyna się nie podniosła. To taki wstęp, ale chciałem pokazać, jak on potrafi opowiadać niezwykle. Potem mamy tajemnicze spotkanie grupki kilkunastu, kilkudziesięciu osób tajemniczych, ważnych, wszyscy w takich samych kapeluszach, wszyscy palą te same cygara, Monte Cristo, paplają ich kremowej lub szarej powłoce i tak dalej. Kto tam jest? Tu taki piękny fragment. Parę kroków od niego Wilhelm von Opel podziwia misterne, zdobiące sufit gipsowe figurki, unosząc i opuszczając grube, okrągłe szkła. Podobnie jak inni jest potomkiem rodziny, która wspinała się przez długie stulecia, począwszy od zamożnego gospodarza z parafii Braubach. Poprzez kolejne awanse, szaty i szamerunki, togi i rózgi, folwarczki i urzędy, wydając najpierw rajców miejskich, potem burmistrzów, do chwili, kiedy Adam, wydobywszy się z głębin matczynego łona, a następnie przyswoiwszy sobie wszelkie tajniki sztuki ślusarskiej, wykoncypował cudowną maszynę do szycia, będącą prawdziwym początkiem świetności. Nie był przy tym wcale jej wynalazcą. Zatrudnił się u wytwórcy, pilnie przypatrywał się mechanizmowi, wysilał trochę mózg i wprowadził parę ulepszeń.
Poślubił Sophie Scheller, która wniosła mu w posagu okrągłą sumkę i swojej pierwszej maszynie nadał imię żony. Produkcja wzrosła jeszcze bardziej i wystarczyło kilka lat, by maszyna do szycia weszła do powszechnego użytku. Dogoniła krzywą czasu i wrosła w ludzkie obyczaje i prawdziwi wynalazcy pojawili się za wcześnie. Kiedy maszyny do szycia miały już zapewniony zbyt, Adam zaangażował się w welocypedy. Pewnej nocy jednak przez półprzymknięte drzwi przedostał się dziwny głos. Adam poczuł w sercu lodowaty chłód. Nie byli to wynalazcy maszyny do szycia domagający się wynagrodzenia za prawa autorskie, ani też robotnicy żądający swojej części zysków. To Bóg upomniał się o jego duszę. Trzeba ją było oddać. Jednakże przedsiębiorstwa nie umierają tak jak ludzie. Są to ciała mistyczne, które nigdy nie giną. Pod marką Opel nadal sprzedawano rowery, a następnie automobile. Firma, która w chwili śmierci założyciela miała już 1500 pracowników, nadal się rozrastała. Przedsiębiorstwa to osoby, których cała krew powraca do głowy. Są to tak zwane osoby prawne. Ich życie trwa o wiele dłużej niż nasze. 20 lutego zatem, kiedy Wilhelm oddaje się rozmyślaniom w niewielkim saloniku w pałacu przewodniczącego Reichstagu, spółka Opel jest już leciwą damą. Dziś to tylko jedno z imperiów wewnątrz innego imperium i jej związek z maszynami do szycia starego Adama jest bardzo odległy i chociaż spółka Opel to bardzo bogata staruszka, jest jednak tak stara, że jej się prawie nie dostrzega. Należy do krajobrazu. Po prostu spółka Opel jest obecnie znacznie starsza niż wiele państw, starsza od Libanu, starsza od samych Niemiec, od większości państw afrykańskich, starsza niż Butan, którego bogowie kryją się w chmurach. <clears throat> Tak opowiada Vuillard w swojej książce. To jest opowieść o tym, że polityka ma zawsze swoje twarze, że to jest zamknięty krąg ludzi, że mają swoje ceremoniały, obrzędy, że są dla nas niewidoczni, że odbywa się ten cały spektakl najczęściej w oparach wielkich pieniędzy, dymu cygar, przynajmniej tak było wtedy, w miejscach i w scenografii, do której normalny śmiertelnik nie ma dostępu. Dowiadujemy się wiele lat później o tym, co się działo, kto co mówił, kiedy zostają otwarte archiwa, ale nie zawsze.
Autor książki zbudował niesamowitą, groźną opowieść o tym, jak narasta, właściwie bezszelestnie nadchodzi huk, ogrom, przerażenie wojny. Tej wojny, która <clears throat> wstrząsnęła, wydawałoby się, globem, jeśli tak się stało, bo wcale nie możemy być tego do końca pewni, kiedy oglądamy kolejne, kolejne wojny. Bardzo polecam. Eric Vuillard, Porządek dnia. Smakowita, ascetyczna, subtelna i przerażająca opowieść o tym, jak wygląda rodząca się zmiana świata. Wydawnictwo literackie przed 5 laty. Nagroda Goncourtów. Tłumaczyła z francuskiego pani Katarzyna Marczewska. Przepięknie. Cóż, takie będą nasze te krótkie spotkania. Czasem trochę czytane, trochę opowiadane. Szykuję się do programu i do opowieści, do przypomnienia sobie samemu, ale też Państwu postaci niezwykłej, trochę związanej, a właściwie bardzo, a właściwie niemożliwie do odcięcia, związaną z czasem, o którym mówiła książka Vuillarda. Będzie to natomiast mowa o Bertoldzie Brechcie, niemieckim poecie, dramaturgopisarzu, komuniście. W Polsce Brecht powraca. Brecht jest ważny. O Brechcie się rozmawia, tłumacze go tłumaczą na nowo, tłumaczą jego wiersze i lubią mówić o jego zaangażowaniu politycznym. Ale to będzie rozmowa na kiedy indziej. Z cyklu wierszy, tak zwanych wierszy chińskich, z wydanych właśnie elegii bukowskich Bertolda Brechta w tłumaczeniu Ryszarda Kapuścińskiego, króciutki wiersz. Protest w szóstym roku Hien Fu, Cao Sung, 830-910. Równinę z jej pagórkami i strumieniami zamieniacie na pole bitwy. Pomyślcie, jak prosty lud, który tutaj żyje, zaopatrzy się w siano i drewno na opał. Oszczędźcie mi proszę waszej gadaniny o nominacjach i tytułach. Jedyny powód do generalskiej chwały – 10 tysięcy trupów. I na tym kończę dzisiejsze spotkanie. Jutro rano Galeano, wieczorem jakaś kolejna ciekawa, pasjonująca książka, krótko, żeby Państwa namówić do czytania i do bycia z literaturą, z reportażami, z filozofią, socjologią, z książkami po prostu, z czytaniem. Dziękuję. Dobrej nocy. Roman Kurkiewicz, Zakaz czytania.